Witam Was, tu mówi FinisPL, a w tym poradniku chciałbym Wam pokazać, jak zwiększyć głośność naszego mikrofonu w systemie operacyjnym Windows 7. No to wchodzimy naszą myszką w prawy dolny róg i mamy taką ikonkę głośniki. Naciskamy na niego prawy przycisk myszy i urządzenia do nagrywania. Ale jeżeli nie będziecie mieli tej ikonki, to wchodzicie w panel sterowania, w sprzęt i dźwięki i tutaj powinniście mieć takie coś jak dźwięk. Klikacie na to i tutaj przechodzicie w zakładkę nagrywanie. Tutaj w te białe tło klikamy prawym przyciskiem myszy i dajemy pokaż wyłączone urządzenia i pokaż odłączone urządzenia. Kiedy to zrobimy, wchodzimy w właściwościach naszego aktywnego mikrofonu i tutaj w pierwszej zakładce ogólne nie musicie nic zmieniać. To już dla własnej wygody, jak tam kto chce. Ja nic nie zmieniam. Tutaj jest jedna z ważniejszych też, nasłuchiwanie. Tutaj musicie nasłuchiwanie tego urządzenia odłączyć, wyłączyć, jeżeli będziecie mieli zaznaczone. To jest to, że będziecie słyszeć nasz mikrofon, czyli to, co gadacie w głośnikach bądź też słuchawkach. To jest niepotrzebne. Tutaj jest zarządzanie energią. <clears throat> Dajcie kontynuuj działanie na zasilaniu bateryjnym. To się dotyczy tylko laptopów, no ale na PC-tach warto to zaznaczyć, bo czasami po prostu coś odwala. I wykrywanie urządzeń. Nie wyświetlaj monitów, gdy to urządzenie jest podłączone. Zaznaczamy to. Teraz jest tutaj najważniejsza zakładka, czyli głośność i zwiększenie wydajności mikrofonu. W mikrofon musicie dać na fulla, jeżeli macie wyciszone. <clears throat> Jeżeli macie na fulla, nie musicie nic zmieniać. I tutaj zwiększenie wydajności mikrofonu, gdzie w praktyce to się przełącza na głośność. Ja ustawiłem na 20 dB, ponieważ ta jakość dźwięku, znaczy głośność jest wystarczająca. Teraz podam przykładowy dźwięk 1, 2, 3 i będę zaczynał od fulla do najniższego. Zobaczycie, jaka to różnica. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Różnica jest naprawdę ogromna, przynajmniej jak dla mnie. I teraz zakładka zaawansowane. Tutaj w formaty daty dajecie tutaj 96 tysięcy HZ. Jakość studyjna. Studyjna, o. To dajecie, wtedy nasza jakość dźwięku będzie taka lepsza. I tryby wyłączności. Musicie zaznaczyć te dwie, czyli jeżeli macie je odznaczone, musicie je zaznaczyć. Musicie to zaznaczyć po prostu. I potwierdzacie zmiany z przyciskiem zastosuj i OK.
No i teraz wasi koledzy na przykładowych komunikatorach będą was lepiej słyszeć, albo przy nagrywaniu różnych poradników lub filmików z udziałem mikrofonu będziecie mieli wyraźniejszy głos i lepszą jakość dźwięku. No to zapraszam do subskrypcji mojego kanału, komentujcie, łapkujcie w górę, piszcie z pytaniami na PW, odpiszę na pewno. No i to tyle. Do usłyszenia.